Dzisiaj pogadamy, na czym nie można oszczędzać, organizując wesele. Z mojego doświadczenia najgorszą opcją, którą możesz wybrać, to oczywiście oszczędzać na DJ-u, ponieważ DJ to jest osoba, która tworzy twoje wesele i oszczędzania na nim po prostu nie ma żadnego sensu. Przez to, że mój wspólnik jest kucharzem, więc zmusił mnie o to, żebym powiedział coś o jedzeniu i powiem wam, że ma całkowitą rację, ponieważ oszczędzanie na jedzeniu nie jest najlepszą opcją. A teraz zapytać mnie, na czym ja mogę oszczędzić. Już wam mówię. Pierwsze to oczywiście alkohol. Moim zdaniem nie ma żadnego sensu kupowania najdroższego alkoholu ze sklepu, ponieważ ludzie się zbytnio na tym nie znają, a alkohol średni i alkohol drogi w koktajlach smakują mniej więcej tak samo. Numer 2 to atrakcje. Wydaje mi się, że lepiej będzie dopłacić droższemu DJ-owi, który przyprowadzi twoją imprezę od A do Z, niż branie na imprezę niepotrzebnych nikomu fotobudek, które będą stać przez 5 minut, a później nikt po prostu nie będzie z nich korzystać. A jeśli akurat organizujesz własne wesele, to stworzyliśmy specjalny plik dla Ciebie. Zebraliśmy tam parę lat naszego doświadczenia i na pewno znajdziesz tam coś dla siebie. Napisz do nas wiadomości prywatne wesele i zaobserwuj nas, a na pewno Ci go wyślemy. Hej!